We wtorek. Ja, słuchajcie, sobie trochę porysowałem tutaj od rana, żeby wiedzieć, gdzie dokładnie muszę wypuścić sobie LEDowe punkty pod te taśmy LEDowe, które sobie rozplanowałem. I plan jest taki, żeby tu na tym suficiku na korytarzu zrobić sobie taki kwadracik z tych taśm LEDowych, z tych takich listw, znaczy się, LEDowych. I do tego jeszcze tutaj mam plan, żeby sobie gdzieś tam kiedyś podejrzałem, tutaj puścić jeden pasek od dołu, będzie szedł sobie tutaj po suficie do pewnego momentu, tam do 3/4 długości powiedzmy. I tak samo tutaj będzie szedł sobie jeden w ścianie do 3/4 długości. Tak sobie to rozkminiłem. Myślę, że może to wyglądać spoko. W końcu końców zobaczymy, jaki będzie efekt. No i co będę chciał zrobić, słuchajcie, ten przewód tutaj główny od światła, który jest, poleci sobie tam pod, jak to się nazywa, pod słup na strychu i stamtąd będę wypuszczał sobie na każdą listwę LEDową przewód oddzielny, czyli raz przyjdzie gdzieś tu w rogu sobie damy. Dlatego też to rozrysowałem, żebym wiedział dokładnie, gdzie muszę sobie wypuścić ten przewód. To będzie raz. No i później tutaj będziemy mieli drugi gdzieś będzie tutaj. Zaraz tu obok podciągu. No i trzeci przyjdzie gdzieś tutaj. Także to będziemy mieli ogarnięte, dlatego to sobie porysowałem, żebym wiedział dokładnie co i jak. Ogólnie tak mi się wydaje, że będę trzymał sobie oddzielnie tam na dwóch transformatorach te lampki, że jedna przyjdzie tutaj, która będzie oświetlać tutaj ten korytarz, a druga przyjdzie tam na drugi transformator, żebym ewentualnie mógł sobie ściemniacz zamontować, albo i do jednego, do drugiego ściemniacz zamontować, żeby po prostu tu może trochę ciemniej to świeciło, żeby nie, bo one są chyba takie bardzo jasne ogólnie jak się palą, więc może ściemniacz tu będzie dobrym pomysłem, żebym po prostu mógł sobie tu regulować w razie czego, żeby nie było, że raz tylko mocno będzie wszystko świeciło i nie będzie jakiejś opcji regulacji. No i po tym jak to zrobię, to jeszcze muszę wypuścić sobie tu przewód też od razu na tą listwę LEDową, co idzie tutaj, znaczy te podświetlenie tutaj tego LEDa też będzie, więc od razu też tam wypuszczę sobie z góry kawałek przewodu i od tego też chciałbym zacząć. Jeszcze tak myślę, czy tego access pointa nie przenieść, powiem wam tutaj, o. Zamiast na środku, tutaj tu fajny płaski sufit będzie, a kurde na środku ten tak access point jakoś nie za bardzo mi będzie pasował, więc chyba go tutaj wrzucę sobie tu przy samej ścianie, będzie sobie wisiał i tyle, nie będzie tak jakoś się rzucał w oczy i w ogóle. Tak naprawdę nie wiem, czy na strychu nie mógłby być ten access point i też by te Wi-Fi dobrze tutaj śmigało, no ale nie wiem. Tak czy inaczej biorę się za rozkręcenie tej całej mojej pajęczyny tymczasowej. No i zabieram się. Jak te przewody się porobi, no to wtedy mam zamiar wziąć się za paroizolację. Jeszcze trzeba będzie dobrze rozkminić wypuszczenie oświetlenia w jadalni.
Ale tu już żony muszę się spytać, jaki tam stół planuje, szerokość, długość jakoś, żeby to mniej więcej było, bo tam jakieś lampki chcę takie wiszące do niego, więc wypadałoby, żeby to nad stołem wyszło, a nie gdzieś obok, po lewo czy po prawo. Zawsze też ogólnie będę miał opcję, żeby na górę wskoczyć i w razie czego coś będzie można zmienić, ale lepiej nie poprawiać, nie kombinować tam już. No zobaczymy, jak to będzie. Dobra, to nic, rozkręcam tą pajęczynę tutaj i będę się odzywał. Okej, mam tam zasilanie puszczone, teraz zabieram się tutaj za te zasilanie tych taśm LEDowych. I żona wpadła na chwilę, bo tam żeśmy rozkminiali trochę nad pozycją stołu w jadalni i głównie chodzi o światło, które mam wypuścić, zasilanie na światło, do lampki w sensie. No i przy okazji jeszcze też rozrysowałem na szybko tę kuchnię, jak będzie mniej więcej wyglądała. Ta nasza mała kuchnia tak naprawdę. Moglibyśmy ją zrobić większą, to żeśmy tu dumali nad tym, w sensie, że wypchnąć ją w tą stronę, ale wydaje nam się, że jak wyjdziemy poza linię tej ściany z nią, to będzie kiszka. I tak, i tak tu ten nadblacik taki, który będzie tu nad zwykłym, docelowym blatem, ten taki mały nadblacik, który też zrobimy tutaj, ewentualnie jakieś dwa hookery tu będą, to i tak troszkę będzie już wysunięty poza tą linię. No ale chyba bardziej nie będziemy jej wysuwać. Będzie mała, ciasna, ale własna, wystarczająco wszystko, co potrzebne nam się tutaj pomieści, więc tak to też będzie wyglądało. No i mam też pozycję, już znam jak zrobić tam pod stół do jadalni, żeby te oświetlenie, które tam żona będzie chciała jakieś tam zamontować, to żeby to było w dobrym miejscu. No i tyle. I lecę teraz i te LEDy właśnie, kurde, nie powiedziałem. LEDy przesunęliśmy, słuchajcie. Jednak żona mówi, że kurde, na tym ze światłem, że to będzie lipa i w sumie pierwotnie też miało być tutaj i tutaj, a ja to po prostu chciałem dzisiaj symetrycznie podzielić, ale no nie zawsze te symetrycznie chyba wyszłoby dobrze. No bo rzeczywiście mogłoby to być lipa, byśmy tu zapalali, prosto w oczy se świecili tym i w ogóle, więc zostaje to tu przeniesione i tutaj te dwa paski będą. Także tak to będzie wyglądało. No i co, lecę. Biorę przewód, młoteczek tylko i puszczam stąd sobie ten przewód. Jak to zrobię, to za paroizolację się będziemy brali. Ja sobie wyznaczyłem jeszcze tylko miejsce, gdzie będzie ten jadalniany świecidło będzie wystawione. Tak też tutaj gdzieś będzie w tym miejscu. No i tutaj sobie dorzucę jakąś płytę OSB, ale eleganckie dojście będziemy mieli do tego, żeby go tu wzmocnić, tak jak pisaliście zresztą. No i tam też tak chyba zrobię, bo tutaj może coś cięższego ewentualnie się trafić. W pokojach zwykłych to z Fischera, tak do GK, kołki takie, one są z tyłu się zaciskają, będzie świat, będą trzymać na pewno, więc tam tego nie będę robił. No i tyle w sumie. Zabieram się teraz, słuchajcie, za taśmę, czyli monotonna robota. Paroizolacja tutaj, trzeba jechać z nią, więc biorę nóż w łapę i zaczynam powoli sobie kleić wszystko po kolei. No i tyle. W międzyczasie jeszcze powinny te kanały wentylacyjne przyjść, to może ogarniemy sobie od razu tą indukcję. Się by puściło też, okleiło, żeby to było gotowe.
Podpłytowanie. Aby to dzisiaj chociaż przygotować do tego płytowania, a jutro zacząć sobie jechać z tymi płytami, to też fajnie już by było, powiem wam. No zobaczymy, jak to pójdzie, jak to będzie. Ale myślę, mi się wydaje, że wykonalne to, żeby na luzaku to wszystko poprzykręcać i mieć tu gotowiznę. Wtedy by zostało nam tylko co, łazienka, kibelek i garderoba tak naprawdę do nakręcenia, więc czwartek, piątek myślę, że na luzaku tamto ogarnąć. No i będę mógł dzwonić do Grześka i się umawiać na przyszły tydzień na celulozę wtedy. Taki też byłby plan. No zobaczymy, co z tych planów wyjdzie. Żeby nie było, że gdzieś tam za szybko sobie wszystko to obliczam, ale wydaje mi się, że tak będzie ok. O ile też czas będą mieli, może się okazać, że powiem, w przyszłym tygodniu nie dam rady, dopiero za dwa przyjedziemy, bo też tak może być, nie? Ale to jakiś front robót i tak będzie, <clears throat> że hydrauliką się zajmiemy bardziej, czy czymś, albo posadzkami tutaj, bo to też trzeba zrobić, chociaż nie za bardzo bym się chciał okurzyć płyty tak naprawdę przed szpachlowaniem, więc może bardziej będzie warto poczekać z tym, jak będzie poszpachlowane i wtedy przykładowo, chociaż kurde, jak będzie poszpachlowane, to trzeba się brać za szlifowanie, a nie... Chociaż ile to... To chodzi mi o tą posadzkę, nie? Żeby nie zrobić sobie bałaganu, żeby po prostu wyszlifować pierw szpachlę całą, a może i tak, wyszlifować szpachlę i wtedy się wziąć za szlifowanie tego, jak to się nazywa, posadzek i dopiero wtedy wszystko obmieść, wymieść, odkurzyć. Tak to będzie chyba najlepiej. Po szlifowaniu dopiero będę gładzi szlifował posadzki chyba. I tak też to chyba wyjdzie, powiem wam. Dobra, to co, kleję, jadę. No jakoś powoli do przodu. Kleję tą taśmę i mówię, czegoś mi tu brakuje w kuchni. Przecież ja muszę puścić tutaj do halogenów, kurde, już przewody na gotowca. I w związku z tym wypadałoby to jakoś wymierzyć. Wiemy, gdzie już mamy blat. I żeby nas nie wkurzało, powiem wam, kurde, to, że się cień sobie robimy, jak jest, chociaż tu zawsze będzie i tak jasno od tej strony. Ale wydaje mi się, że muszą być nad blatem tutaj. Tu będzie blat roboczy i tu musiały być te ze dwa halogeny. One nie wyjdą tu poza obwód tego, jak to się nazywa. Znaczy poza linię kuchni, ale by nam dawały i tak, żeby tutaj nie przeszkadzało nam nic. To tak po środku blatu musiałyby być. Ciekawe, jak to tu, kurde, jeśli chodzi o pion. Gdzie ja mam poziomicę tą długą? Tutaj pewnie gdzieś była.
Trzeba było zobaczyć sobie. Bo pamiętam, że jak zrobiłem w Anglii, tam jeszcze mieliśmy niski sufit w tej kuchni, bo nie można było inaczej zrobić i było tak, że człowiek, kurde, robił na blacie, a halogen tak jakby był lekko za głową i normalnie cień padał i... No i se człowiek zasłaniał tą pracę jakąś tam kuchenną. Środek byłby tu, no tak o mogę, tyle o ile. Nie, to trafimy na luzaku chyba. Tak, żeby ominąć ten. To zaraz sobie zaznaczę, już sobie przeniosę w sumie, tylko teraz jak dać ten drugi wtedy? Aż tam szeroko pod okno? No właśnie, to... No to więcej jak dwa to nawet nie ma co dawać tak naprawdę. Jeden by poszedł gdzieś tu, drugi gdzieś tu, zaraz zobaczymy, czy nam się uda podzielić ten dystans na trzy w sumie. I tak to trzeba będzie rozmierzyć, zobaczyć, co nam tam wychodzi. Gdzieś tam w profilu nie wyłaziło czasem ten halogenik. Nawet nie wiem, wam powiem, ile tutaj jest dokładnie. A mierzyłem, 2,67. Trzeba by było to na 3 dziabnąć. I wtedy byśmy co nieco wiedzieli. 2,67 na 3. 2, 6, 7 podzielić na 3. 89. Wychodziłoby. Czy jakby tu 89 od tego, aby nie wyszło na tym tylko. Tu by wyszło idealnie raz gdzieś tutaj. Znaczy tu nam czasem nie wyjdzie na kurde profilu tym. Obok. Tak na styk można powiedzieć, na styk z profilem, ale tu damy radę też, spoko. No i tak to musiałoby być chyba, powiem wam. Inaczej tego nie wymyślę, tylko teraz trzeba by było pomyśleć, jak to mądrze zrobić tutaj dalej. Żeby też to oświetlenie było i nie wiem, czy dać po linii. I tu też nie zrobić nad blatem. Tam nie trzeba będzie, bo do kapu będzie na pewno jakieś oświetlenie i zresztą LEDy będą pod szafkami, więc tam nie musimy mieć. I chyba tylko tak zrobię, powiem wam. 4 dam tak o. W połowie tego niech świecą sobie to na blaty, będzie jasno, to tylko chodzi tak najbardziej. Więcej nam tu nie potrzeba chyba tego będzie. Tu też będzie ta wysoka ta zabudowa, lodówka, więc tu nam nie potrzeba też. No chyba tak zrobię, prosto chyba najlepiej. No dobra, to nic, zaznaczam to w takim razie i ten. I zaraz tutaj wezmę jakieś półtorówę i poprzybijam, poprzepuszczam, żeby było jak trzeba. Tu prądy do halogenów puszczone, tak tyle o ile. Także mogę zabierać się za folię. Tu mam ostatni kawałek mi taki został, więc też taki tu wkleję. No i lecę z tym. Jak tu nie usnę, to będzie dobrze. Taka zamułka, że ja pierdzielę przy takiej robocie, a jeszcze tego tyle do przyklejenia, to chyba kawę trzeba będzie iść jakąś porządną sieknąć. Co tam się dzieje tutaj?
Dobra, przykleję tutaj sobie to. Mamy to. No i jadę dalej tam. Niespodzianka mała, bo 4-metrowa szerokości jest, a nie dwu, tak jak te wcześniejsze, więc to tu zabawy było. Żona przyszła, też klepnęła te oświetlenie tego samego zdania w sumie, co ja była. Coś stuka, czy mi się wydaje? Halo? Trzaski już chyba mam. Wchodzić! Gdzieś myślałem, że mnie potrzaskało, coś mówię. Że mi w głowach stuka. Kto tam, kto tam? A, siemano, witam, witam. Krystian? Cześć, siemka. Chwilę przerwy. Kolega Krystian wpadł, jeden z widzów. Na chwilę na bajerkę, tu przy okazji jakiś biznesy ogarniał. I mówi, na chwilę zajedzie. Także dzięki za odwiedziny, Krystian. Chwilę pogadaliśmy, no i poleciał, bo jeszcze do Gdańska kawał drogi. A to już późna pora, to już na normalną jakąś tam zajechać, to będzie musiał zdrowo deptać, żeby jakoś jeszcze przed wieczorem zajechać, no bo od nas to za 4 godzinki będzie chyba. No 3,5. Kiedyś 3,5 ze Świnoujścia jechałem, ale to jak jeszcze człowiek oleju w głowie nie miał za bardzo za wiele. Można powiedzieć. Stare czasy. <laughs> Dawno i nieprawda, jak to mówią. Dobra, odcinam tutaj, no i lecę po kolei tą folię jakoś tutaj docinam, układam, przyklejam. I lecę po kolei z tym wszystkim. Wziąłem sobie kawałek profila, bo żeby wiesz, było gdzie się złapać później z tym, tu z zabudową jakąś, nie? Żeby nie było problemu. Mam nadzieję, że w dobrym miejscu ją dałem, tak myślę. Tu nie ma co chyba się odsuwać jakoś nie wiadomo jak daleko z tą zabudową. Nie wiem jeszcze, jaki materiał na to użyję i powiem wam, że trzeba się przymierzać już powoli do tego, bo przed szpachlowaniem wszystkiego, no zabudowa musi być gotowa kominka tak naprawdę. Bo później tu dokładać to jest bez sensu, bo będziemy musieli gdzieś tam akrylować zamiast dać taśmę. No jak sufit poszpachlujemy, no to jak to później połączyć? Więc będę musiał powoli sobie zacząć o tym myśleć, powiem wam, z jakiego to materiału wykonać. No i tak też zrobię. Do tego ultramenty też trzeba poogarniać, no bo jak już w przyszłym tygodniu będzie plan na celulozę, no to dobrze było się powoli tu brać za te wszystkie szpalety, listwy APU pokupować i zacząć z tym jechać wszystkim, żeby to już szykować, lecieć z tym, no i powoli, powoli jakoś w stronę szpachlowania się też nakierowywać, można byłoby powiedzieć. Także taki też będzie plan. No ja teraz docinam folii kawałek.
Nie wiem, ile tu potrzeba, zmierzę sobie i zaraz docinam. Posklejane, pozakładane wszędzie, także jest gotowe, żeby to płytować. Tylko teraz tak, chciałbym jeszcze na szybko zrobić dzisiaj ten otwór tu i pierwsze, co już mi nie pasowało, to musiałem tu przesunąć sobie profil. Tam nie mogę, kurde, przesunąć, bo akurat mam taśmę dwustronną naklejoną, ale jak będzie trzeba, to się to zrobi. Wytnę, na pewno będę musiał wyciąć kawałek folii, znowu pozalepiać, także to nie jest problem. Teraz chciałbym się na tym skupić. Zaznaczyłem sobie tu środek, gdzie będzie nasz okap tutaj szedł. Kurde, czy on mi schowa nasze gniazdko. Ile może mieć ta skrzynka? Z 20 cm ma, nie? Szerokości. Musi mieć. Nie jest węższa na pewno. To się schowa elegancko, bo tutaj zaznaczę sobie tylko tą dychę, zobaczymy zaraz. Taki był oczywiście plan pierwotny. Nie wiem, co ja tam pomierzyłem wcześniej, ale no tak musi być, inaczej nie będzie. 7 blatu. Jest zaznaczone, nie? Tak, 70. I tutaj mam 1,20 m. Tak jest, no to tu połowa 60, no inaczej nie będzie. Czy tu nam dycha schowa tą puchę? <laughs> Tak na styk, słuchajcie. O ile tam ta klapka ma 20, ale będzie miała dwie dychy lekko. Ten komin. Nie wiem nawet, czy nie więcej. Jak 15 by był ten, to powinno dać radę. Dobra. To teraz tak, mierzymy tutaj 1,30 m, takie i pół niecałe. I tam trzeba było dać 15 tynku jeszcze, nie? Gdzieś. To na 1,32 m zaznaczę na górze. Zaznaczymy sobie na górze ten. Jak to się nazywa? No ten otwór, wziąłem sobie 160 rurę i spróbuję go tam jakoś wyciąć. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Idę na górę. Słuchajcie, ja zapomniałem się <laughs> o jednym, że przecież ten kanał jest dużo szerszy, a on 150 to ma tylko tutaj średnicę. No właśnie, więc ja muszę tutaj wyrąbać zdrową dziurę, powiem wam, i tyle, no. No nic, to wycinam. Tak czy inaczej muszę sobie nawiercić. I pojadę jakoś tu na zdrowo to wytnę. I no żeby to wlazło razem nam z tą izolacją tam. Jak najdalej w sumie. Nie wiem, czy też tam w dół też, kurde. Czy tylko tutaj w suficie, a reszta tylko żeby to było. Już tam już będzie ten, nie? Kanał. No nie wiem. Ale mi koło wyszło, niech mnie szlag, zobaczcie.
Dobra, tu by było. Ciekawe, czy to już nam się przez ten otwór tu przeciśnie. Tak, elegancko, dobra, o to chodziło. I teraz tak. Musiałbym iść na dół i tam wyciąć folię i powoli go sobie tu wciągać, tylko tu muszę z nadmiarem go wcisnąć, bo i tak tam za bardzo nie będę go wyciągał jeszcze. Z tego powodu, że będzie przy płycie przeszkadzał i w ogóle, tylko sobie tam naciąć. No właśnie, jak ja to skleję teraz, jak będę musiał to płytować. A później po płytowaniu wyjąć to głębiej, bo będzie mi zwisał to i przy obróbce będzie ciężko i w ogóle będzie przeszkadzać. No nie wiem, coś się wymyśli, dobra. Niech będzie. Idę tam tylko wyciąć, zabieram stąd sprzęty i to będzie na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Tak naprawdę. Trzeba się zawijać, bo już tak późno się zrobiło. Nie wiem, kiedy ten czas zleciał. Przy tej paroizolacji może przysnąłem gdzieś tam, kurde, na drabinie i nawet nie ogarnąłem. Też możliwe. To oklei się to tutaj wszystko dookoła szczelnie. Później tak się tylko wciśnie, żeby to nie przeszkadzało i tyle. I w razie czego będziemy mogli to sobie wyjąć. I tak to też będzie wyglądało. Także ja spadam. Starczy na dzisiaj, uciekam. Do zobaczenia jutro. Jedziemy jutro z płytami. Później jeszcze po południu muszę celakiem do sąsiada podjechać. Prawdopodobnie, więc plan ambitny. No myślę, że to powinien bez problemu jutro to opłytować i no i zdążyć tam, żeby jeszcze do sąsiada pojechać, a może coś więcej jeszcze ugryziemy. No zobaczymy, jak to będzie. Także na dzisiaj kończę. Spadam, uciekam, trzymajcie się. Widzimy się jutro. Na razie, cześć.